Cześć! Więc pytanie, czy warto oglądać jakieś dodatkowe kursy, by nauczyć się robić projekty. Pod projektami to mam na myśli właśnie stronki internetowe i, i tak dalej. Zależy, jaki macie projekt. Więc ja generalnie uważam, że trzeba próbować jakby ten proces nauczania dostosować się do jakiegoś problemu, który chcecie rozwiązać, tak? Czyli przykładowo, nie wiem, potrzebujecie sobie zrobić <clears throat> jakiś fotel, no to wtedy właśnie możecie sobie pójść do biblioteki, wziąć książkę jak jakiś przewodnik, jak robić fotele i, i zacząć się w tym kierunku edukować. Natomiast jeżeli fotela nie potrzebujecie, a czytać tą książkę tak po prostu, no to ja uważam, że to jest jednak nie w tą stronę, taka wiedza potem ginie, się zapomina i no i tak może brzydko to brzmi, ale jest to trochę taka trata czasu, więc e, ostatnio też to u siebie stosuję. Kiedyś też oglądałem kursy, miałem takiego kolegę, który e, co miesiąc mi się chwalił, o, obejrzałem ten framework, obejrzałem ten framework, kurs jakiegoś frameworka, teraz to wiem, to wiem, to wiem. Natomiast, no to wiecie, to jest taka wiedza niepraktyczna, która szybko się zapomina i właśnie przykładowo, tak, chcecie kurs jak robić stronki, no to lepiej wymyśleć, którą chcecie sobie mieć stronę internetową, na przykład, nie wiem, portal randkowy dla programistów. Wtedy zacząć to po prostu robić, tak? I czerpać, czerpać sobie wiedzę, jak to zrobić z różnych źródeł i robić. I wtedy jakby od razu będzie praktyczne zastosowanie i zdobycie tej wiedzy ma sens. Natomiast zdobycie wiedzy dla wiedzy, no to uważam, że raczej raczej nie, w, w dzisiejszych czasach nie tędy droga i w ogóle mi się wydaje, że to taki trochę kierunek trochę, trochę błędny, tak? Zwłaszcza, że teraz mamy L L M, gdzie, gdzie najtańszy DeepSeek w komórce wie więcej niż, niż każdy z nas tak naprawdę, więc śrubujcie zawsze zdobycie wiedzy pod jakiś konkretny problem, gdzie to chcecie zastosować. To jest taka moja rada. Dziękuję.